Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Ten vlog powstał w różnych momentach odmętów mojej choroby, bo po powrocie z Polski okazało się, że mam grypę i to taką porządną. Przez tydzień w zasadzie tylko siedziałam w domu i w tym vlogu możecie zobaczyć różne aktywności, <laughs> które sobie w tym czasie organizowałam. Jedną z nich było oczywiście czytanie i zaraz Wam powiem, co ostatnio u mnie na liście czytelniczej.
Był człowiekiem skupionym, nieuśmiechniętym, o zapadniętych oczach, wiecznie zmęczonym i to jeszcze na długo przed tym, jak przyszło mu do głowy pracować.
W audiobooku słucham Mleczarza. Jest to książka, o której um, słyszałam bardzo dużo i wyświetlała mi się wszędzie. I jest to taka książka, która się dzieje w realiach konfliktu w Irlandii. I jeszcze nie do końca wiem, co o tej książce myśleć, bo um, nie doszłam jeszcze nawet do połowy, ale słucha się bardzo przyjemnie. W papierze czytam nowego Murakamiego, czyli Miasto i jego nieuchwytny mur. I to jest historia, która się dzieje tak jakby w dwóch rzeczywistościach. To jest dosyć popularnym motywem u Murakamiego i wydaje mi się, że bardzo podobnie była stworzona ta książka coś tam, coś tam, Hard Boiled Wonderland. Jestem zaintrygowana, ale przeczytałam jeszcze niecałe sto stron, więc też nie mam do końca zdania. Natomiast książką, którą skończyłam niedawno, dosyć cienką książką, była, były Wrony. Autorka się nazywa bodajże Petra Dworakowa, to jest książka czeska. I to jest książka, która bardzo mnie poruszyła i powiedziałabym, że też zdenerwowała. Dzieje się historia w takiej małej, małej rodzinie, rodzice i dwie, dwie siostry nastoletnie. I uważam, że ta książka powinna mieć po prostu jakiś wielki trigger warning na wstępie, że tam będzie się pojawiać przemoc domowa. I nie wiedziałam tego, więc podeszłam do niej bardzo lekko, a okazało się, że to jest taka książka, której, od której się po prostu ściskają kiszki. Więc jeśli chodzi o to, czy mnie poruszyła, to tak, ale czy ją polecam, to chyba nie. Bardzo takie dużo nieprzyjemnych uczuć we mnie zostawiła. Dajcie znać, co u Was czytelniczo.
Ja tu, jak widzicie, zapodałam sobie rosołek chorobowy. Teraz przejdziemy do em, siania pierwszych roślinek tego roku, czyli pomidorów. Przywiozłam sobie z Polski trochę e, fajnych nasion. Wydaje mi się, że te nasiona, które miałam w ubiegłych latach, te z niemieckich marketów, są jakieś felerne. Dużo roślin mi z tego nie, pow-, nie powychodziło, dlatego tym razem sobie chciałam przywieźć z Polski. I mam i pomidorki, i ogórki, i sałatę, ale z polecenia pani ogrodniczki w sklepie e, zaczęłam tylko od pomidorów i posadziłam sobie trochę malinowych, trochę koktajlowych. Em, bawiłam się przy tym świetnie, bo uwielbiam wszystkie rzeczy związane właśnie z babraniem się w ziemi. E, I później też w filmie zobaczycie jeszcze, jak mi to szybko urosło po mniej więcej mm, tygodniu.
Jeśli chodzi o rzeczy babykowe, to poszerzamy nasz asortyment stopniowo. Ostatnią rzeczą, którą niedawno zamówiłam i sprawiła mi wiele radości, był kokon niemowlęcy muślinowy, się tak nazywa, który zamówiłam na, na Amazonie, ale okazało się, że przyszedł z Polski i była to polska marka Paluli z, gdzieś spod Lublina. Oczywiście kupując na niemieckim Amazonie przepłaciłam na maksa, ale chyba nie wiedziałam w ogóle, nie zwróciłam na to uwagi, skąd ta paczka ma przyjść. Zachwycił mnie kolor, taki szałwiowy, na który ostatnio mam mega faskę. I to jest kokon, a do tego jeszcze taki właśnie otulacz, którym można zawinąć babyka do spania. I jaram się mocno tym zakupem. Paluli, sprawdźcie sobie, fajne mają rzeczy, no i nie zamawiajcie z Amazona. Wracając znów do dziecięcych rzeczy, <laughs> to jedną rzeczą, którą też robiłam w czasie mojej choroby, było zaszywanie nitek w gotowym już kocyku dla babyka. E, to jest najgorsza część całej roboty, bo wszystkie wystające nitki, a ich było dużo ze względu na zmianę kolorów w, w kolejnych rzędach, trzeba było zaszyć,
แต่เป็น นางเอกอยู่หรอก เป็นถึงบริการ บ้านที่เนี่ย พวกนั้นมัน ดีจะ ตาย
เงินเดือนพี่ก็ไม่ ได้น้อย มากนะ
e, tak zakryć, żeby nie powyłaziły.
แต่เขา ได้แบบ
No i kocyk jest już gotowy, wybiorę go sobie w jakimś miłym
ไปไหน มาไหน ได้เห็นโลก กว้าง ชีวิตน่าตื่นเต้นดีออก
พี่ชอบ งานพี่มากกว่า
płynie dzieciowym i jest to też
หรอ มันน่าตื่นเต้นอะ
มาก
kolejna rzecz, która się do naszej
คอยดู รถเข้ารถออกเนี่ยเหรอ น่าตื่นเต้น
เอาเป็นว่า
wyprawki przyda.
This is where you can goodness, thank you so much. We are so happy to have you here. A couple years and
Miałam już w ciąży kilka różnych fazek jedzeniowych. Była fazka na cornflakesy, na pomarańcze, na kiwi, a obecnie mam ochotę jeść codziennie musli slash granole, jogurt i owoce polane miodem. E, to jest właśnie ta faza. A ponieważ nie lubię tych kupnych granoli, to, e, robię sobie swoją. To jest taki przepis, który kiedyś znalazłam na TikToku i um, stosuję już go któryś raz. E, masło orzechowe, miód, cynamon i odrobina soli. I najważniejszą sprawą jest to, żeby tego nie przepiec. Nie może się przypiec, bo później coś w tej miksturze robi się bardzo gorzkie i tak mi się niestety raz zdarzyło. Tym razem akurat wyszło mi idealnie. Dawno nie gadaliśmy o kosmetykach, więc pomyślałam, że w tym odcinku nadrobimy te braki i opowiem Wam o kilku rzeczach, które zwróciły moją uwagę lub które sobie zorganizowałam i jestem ciekawa ich um, skuteczności. I też o kosmetyku, i chyba od niego zaczniemy, który się pojawia no, ze względu na mój stan <laughs> ciążowy po raz pierwszy. I jest to olejek Bio Oil, olejek do pielęgnacji skóry, specjalistyczny produkt na blizny i rozstępy. Na TikToku wyświetlało mi się mnóstwo właśnie rzeczy, które, które powinna kobieta w ciąży używać, żeby uniknąć rozstępów, jakiegoś nadmiernego rozciągnięcia się skóry. I ten był bardzo polecany, ale zanim Sorry za zadyszkę, <laughs> tak to właśnie wygląda w siódmym miesiącu. Zanim zdążyłam go sobie kupić, to dostałam go na święta od mojej Ani, którą serdecznie pozdrawiam. I wydaje mi się, że ta um, pojemność jest idealna w zasadzie na całą ciążę, no bo używam już styczeń, luty, marzec, kiedy brzuch już się zaczął robić spory. No i zostało mi jeszcze dwa miesiące, więc akurat idealnie mi się to, e, mi to starczy. Pięknie pachnie, tak troszkę cytrusowo, pomarańczowo. Pomarańczowo, ale też trochę jak oliwka dla dzieci, ale nie tak perfidnie jak oliwka dla dzieci, tylko tak fajnie, z jakimś takim dodatkiem jakiegoś zioła. Mm. No i wiadomo, to jest oliwka, więc ta formuła niektóre osoby drażni, ale powiedziałabym, że to jest taka dosyć lekka oliwka i szybko się w miarę wchłania. No i czy to coś super da, to nie wiem. Lubię sobie wmawiać, że tak, dzięki temu uniknę jakichś e, super wielkich e, katastrof po urodzeniu. Zobaczymy. Jeśli chodzi o twarz, to chyba moim największym, mm, największy efekt wow dostarczył mi ten e, olejek, emulgujący olejek do zmywania makijażu i S P F z Veoli Botanica Squeeze and Orange. Pięknie pachnie pomarańczą i w ogóle jest to mój pierwszy produkt z Veoli Botanica i jestem bardzo zadowolona, już no tylko tyle mi go zostało, a zorganizowałam go sobie, jeśli dobrze pamiętam, też właśnie w okolicy Świąt Bożego Narodzenia, więc no trzy miesiące na przemian jeszcze z innymi produktami, myślę, że całkiem spoko pojemność. Wystarczy dosłownie jedna pompeczka, ma fajną, jest olejkiem, ale takim nie bardzo przewierającym do skóry, tylko takim właśnie, że tak sunie i zbiera cały makijaż. Starczy jedna pompka, żeby cały makijaż zemulgować i potem zmywam wodą i potem jeszcze jakimś produktem myjącym. Bardzo, bardzo fajny i myślę, że jest szansa, że do niego wrócę, chociaż no to taki troszkę droższy produkt, o ile dobrze pamiętam. I jeszcze w międzyczasie do demakijażu cały czas używam tego Mighty Melt Geek and Gorgeous. Chyba już o tym produkcie mówiłam. O, w zasadzie to już go nie mam. <laughs> Myślę, że starczy na jeszcze jedno użycie. On taki jest, no w sumie bezzapachowy powiedziałabym. Pachnie trochę jak um, ten, to masełko Bandy, które też sobie teraz przywiozłam z Polski i zobaczę, jak po przerwie mi się do niego wraca. Także no to jest właśnie, mm, właśnie masełko. E, wiecie z poprzednich filmów, że, że ja kochałam wcześniej masełka bardziej niż olejki i wypróbowywałam wszystkie.
No i ten jest taki, powiedziałabym, w miarę ok, troszkę mała pojemność, szybko się skończył. E, zmywa, nie zostawia jakiejś um, super denerwującej warstwy na skórze. Myślę, że, myślę, że polecam. A po zastosowaniu emulgacza, emulgacza, emulgatora wjeżdża zwykle jakiś żel, um, zwykle z CeraVe, ale też um, dostałam w prezencie od siostry ten żel Rich Peach, super nazwa, z Resibo. I on jest o tyle fajny, że wystarczy go dosłownie jedna taka kropelka wielkości zielonego groszku, żeby całą twarz porządnie zmyć, więc jestem pod wrażeniem, jeśli o to chodzi. Też ładnie pachnie, ale czy pobiło to żel z CeraVe, mój najulubieńszy na świecie? Chyba nie. Jeśli chodzi już o prezenty, bo widzę, że same tutaj prezenty albo gifty mi się trafiły, to dostałam też z Missha Time Revolution The First Essence. I um, zaraz Wam powiem, co to w zasadzie jest, bo y, sama nie do końca rozumiałam. Ok. Rewitalizująca esencja do twarzy. Zawiera niacynamid, który reguluje wydzielanie sebum, rozjaśnia przebarwienia, działa przeciwzmarszczkowo. Ferment bakterii Bifidus dogłębnie nawilża, łagodzi podrażnienia, poprawia elastyczność, a adenozyna działa przeciwzmarszczkowo. Ponadto ceramidy wzmacniają barierę ochronną skóry, a puder perłowy działa odżywczo. Działanie jest nawilżające, przeciwstarzeniowe, wzmacniające barierę ochronną skóry i zaaplikować na oczyszczoną, stonizowaną skórę szyi i twarzy. Yy, tak, stosuję to wieczorem. I powiem Wam, no na taką niepozorną buteleczkę i w sumie po prostu jakąś esencję, która nawet nie pachnie za bardzo, to ja jestem pod wrażeniem. Czasem nałożę to i zapominam potem już nałożyć kremu, bo ta esencja, tych parę kropelek takiej wody robi całą robotę i to jest jakiś po prostu magiczny produkt. Używam, jak widzę, że skóra jest taka troszkę odwodniona, troszkę taka przesuszona i no, polecanko max. Pewnie jakbym nie dostała na prezent, to bym sobie sama nie kupiła, ale still jestem naprawdę pod wrażeniem. Teraz powiem Wam jeszcze o serum, które właśnie też przyjechało ze mną, przyjechało w paczce z Polski, nie ze mną, bo nie mogłam brać do bagażu produktów płynnych, ale przyjechało później za mną w paczce. To jest serum na końcówki włosów Laura Coco Rice. To jest jakaś nowa marka, o której usłyszałam u Carly Madeline, bo ja mam włosy kręcone I dużo tipów na temat ochrony i pielęgnacji, układania włosów właśnie biorę od y, Carly Madeline. Kocham jej kanał i oglądam już od wielu, wielu, wielu lat. No i właśnie opowiadała o wielu produktach z tej marki. Jak byłam w Polsce w Hebe, to widziałam, że w ogóle to nie jest tylko marka włosowa, tylko mają różne produkty na ciało i twarz i w ogóle wszystko. Nie używałam jeszcze, jeszcze nie otwarte, ale jestem mega podekscytowana. Ja zwykle używałam ten olejek na końcówki z Isany i byłam z niego zadowolona, ale jestem ciekawa. Mm, pachnie bardzo milusio. Jakimś takim owocem chyba. Mm, pięknie pachnie. No, jestem zaintrygowana, jak tylko użyję, to Wam powiem. No i jeszcze, <clears throat> jeśli chodzi o makijaż, u mnie tam się bardzo rzadko cokolwiek zmienia, ale powiem Wam, że odkąd się przerzuciłam na tusz warie-, z tusza Eveline Variete czarnego na tusz Eveline Variete brązowy, to już chyba nie ma drogi powrotnej. <laughs> Kocham mieć teraz na oczach brązowy tusz zamiast czarnego. Uważam, że wygląda bardziej naturalnie, <clears throat> lżej. No i pasuje też do mojej, <clears throat> nie wiem jak to się nazywa, mojej kolorystyki <clears throat> rzęs, brwi, włosów, także super. A jeśli chodzi o, o coś do brwi, to też już w moich filmach widzieliście, że testowałam mnóstwo produktów i właśnie takich w sztyfcie i w sztyfcie, znaczy w takim pojemniczku przypominającym tusz i też masełka różne. No i tu z polecenia Agi Sawy wzięłam sobie teraz Brow Lamination up to twenty-four hours z L'Oreal. No i chyba mamy zwycięzcę. To jest naprawdę super, super produkt. Nie zostawia w zasadzie nic białego po wyschnięciu. Trzyma, może nie tak fest, ale to też nie musi być jakieś, wiecie, zacementowane w moim przypadku. No i super rozczesuje i naprawdę to jest chyba najmniej problematyczny produkt do brwi, jaki miałam do tej pory. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o kosmetyki. Dajcie znać, czy znacie któryś z tych produktów, a może Wy macie jakieś perełki, niedawno odkrycia i ekscytacje kosmetyczne. Będę bardzo, bardzo ciekawa.
No i słuchajcie, moi drodzy, będziemy powoli kończyć ten odcinek. Jak sobie przesłuchałam te nagrania, to stwierdzam, że jednak, je, jednak nie brzmię jeszcze zdrowo, ale mam nadzieję, że wkrótce się to zmieni. Tutaj jeszcze ostatni rzut oka na moje już wyrośnięte pomidorki, które dały czadu i właśnie po tygodniu już wyglądały całkiem ok. Dzięki, że wpadliście, fajnie, że oglądaliście tego vloga. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, a lubicie właśnie takie lifestyle'owe slow life vlogi, to zapraszam, zachęcam. No i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Pa!